W Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej zasiada 460 posłów, wśród nich dwóch kraśniczan. Jednym z nich jest poseł Wojciech Wilk, który od dwóch kadencji pracuje w Sejmie na rzecz naszego regionu. Od niedawna również aktywnie działa we władzach największego klubu parlamentarnego Platformy Obywatelskiej.
5 sierpnia klub parlamentarny PO skompletował swoje władze. Do wybranego wcześniej przewodniczącego Tomasza Tomczykiewicza dołączyło 8 wiceprzewodniczących. Jednym z nich został Wojciech Wilk. Znalazł się on w tak znakomitym gronie jak Jarosław Gowin czy Małgorzata Kidawa-Błońska. Nasz poseł sukces ten zawdzięcza wytężonej pracy w Sejmie oraz bardzo pozytywnemu usposobieniu. Cechy te docenia nawet sam marszałek Grzegorz Schetyna.
O pośle Wojciechu Wilku, o Wojtku, mogę mówić tylko dobrze. Pracujemy tutaj rzeczywiście już od lat. To bardzo rzetelny, bardzo odpowiedzialny, bardzo taki stonowany, spokojny człowiek i dobry poseł. To jest osoba, na którą można liczyć w trudnych projektach, w takich, gdzie trzeba konsekwentnie pewną rzecz przeprowadzić, uzyskując akceptację, czy to w komisji, czy na sali plenarnej. Tu zawsze Wojciech Wilk odrabiał to zadanie świetnie. Tak było przy nowelizacji ustawy o IPN-ie, trudnej ustawie. To właśnie poseł Wojciech Wilk wziął to na siebie i prowadził w imieniu klubu Platformy Obywatelskiej. Wybór jego na wiceprzewodniczącego klubu przyjąłem z satysfakcją i z takim przekonaniem, że w sposób naturalny zbudował sobie dobrą pozycję, zbudował też zaufanie koleżanek i kolegów w klubie i naturalną konsekwencją tych rzeczy był właśnie ten wybór.
Przypomnijmy, że Wojciech Wilk jest jednym z najbardziej aktywnych posłów w parlamencie. Poza funkcją wiceprzewodniczącego klubu PO był przewodniczącym kilku nadzwyczajnych podkomisji, a od 2008 roku pełni funkcję wiceprzewodniczącego Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka. Teraz na naszego posła czekają nowe wyzwania, obowiązki i ogrom pracy.
Dla każdego posła, który tu przychodzi, być we władzach klubu, reprezentować klub, to zawsze jest tak bardzo dojmujące i bardzo ważne.
Przygotowanie projektów ustaw oraz kierowanie ich pod obrady parlamentu lub komisji to główne cele klubu parlamentarnego. Sprawując funkcję wiceprzewodniczącego, Wojciech Wilk będzie miał duży wpływ na podejmowane tam decyzje, na czym niewątpliwie zyska również nasz region.
Zamiast takiej ilości, której nie jesteśmy.